Pitagorejczycy szukali ogólnych zasad. Wypracowali wiele takiej pokawałkowanej wiedzy. Nie byli w stanie jeszcze poskładać wszystkiego w jakiś system, ale to wynikało nie z braku ich świadomości czy braku umiejętności, tylko z braku przyrostu wiedzy. Po prostu pewne rzeczy są widoczne dopiero wtedy, kiedy ten przyrost wiedzy jest większy. Kiedy te body of knowledge jest na tyle duże, że jesteśmy w stanie znaleźć powiązania, dowiązania pomiędzy różnymi zasadami, twierdzeniami, teoriami. Wtedy nie było tej wiedzy, takiego rozmiaru wiedzy, żeby można było to znaleźć. Ale Pitagorejczycy i tak, proszę Państwa, znaleźli bardzo dużo, ponieważ takie sformułowania, nazwy krzywych jak parabola, elipsa, hiperbola pochodzą właśnie od nich. To oni wprowadzili podział liczb na parzyste, na nieparzyste. Oni odkryli liczby niewymierne. Oni odkryli kwadraty. I tu, proszę Państwa, mamy kilka <clears throat> przełomowych myśli, bardzo przełomowych, do dzisiaj w jakimś sensie aktualnych. Po pierwsze, mamy coś takiego dzisiaj w matematyce jak interpretacja geometryczna, że pewne liczby, czy w ogóle liczby, czy pewne <laughs> algebry mogą mieć swoją interpretację geometryczną. Przykładem będą na przykład liczby zespolone, przykładem będzie metryka, topologia. Może Państwu za wiele to nie mówi, ale można sobie poczytać. Te zapisy algebraiczne mają swoją geometryczną reprezentację. Co to oznacza? No mamy tutaj, proszę Państwa, taką bardzo ciekawą myśl, że czymś bardziej pierwotnym od analizy matematycznej algebry jest geometria. Że przestrzeń, struktury geometryczne, przestrzenne są pierwsze. One są albo realnie <laughs> istniejące, a nie algebra, nie liczby, że liczby są geometrią, liczby są kształtem, przestrzenią, strukturą. To my jesteśmy przyzwyczajani od początku naszej edukacji, że liczba jest w zapisie arabskim, a może mieć jeszcze rzymski, chociaż rzymski jest tak słaby, że tam się nic nie da zrobić. Arabski system dziesiętny jest po prostu przepiękny, to kiedyś Państwu pokazywałem. Można liczyć w słupkach, to jest wspaniały mechanizm. Ale chodzi, proszę Państwa, o to, że liczby są wielkościami. Bo zobaczmy, które liczby są kwadratem. Te, które da się podzielić przez 2. One są kwadratem. 4. 2 razy 2 to przecież 4, jeśli chodzi o pole kwadratu. A2, B2, A razy B daje nam pole kwadratu 2 razy 2, 4. Pierwiastek z 2 to jest, proszę Państwa, przekątna kwadratu. Znaczy A razy pierwiastek z 2. Mamy tutaj, proszę Państwa, takie stałe liczbowe, konkretne liczby, które są związane z geometrią. Jeżeli sobie przypomnicie Państwo funkcje trygonometryczne, oczywiście Pitagorejczycy ich nie znali, ale funkcje trygonometryczne, sinus, cosinus, tak dalej, są związane z trójkątem prostokątnym, proporcjami, zależnościami i tak dalej. I te liczby <clears throat> da się sprowadzić do geometrii. I to była ich oryginalna myśl. Oni zresztą łączyli liczby z geometriami. Jedynka to był punkt, dwójka odcinek, trójka, tu się pozwolę sobie wesprzeć się notatkami, trójka to figura geometryczna, płaska, cztery to bryła, 5 własności fizyczne, 6 życie, no potem już zamykali system, o czym jeszcze powiem, 7 duch, 8 miłość, 9 roztropność i 10 doskonałość. Po prostu liczbom przypisywano pewne też jeszcze większe etyczne, jak tylko przestrzenne znaczenie. Ale o tym za chwilkę jeszcze Państwu powiem. Wracając do tej matematyki, mamy tą geometryczną interpretację liczb. Co się z tym związało, to to, że Grecy, Pitagorejczycy konkretnie, odkryli akustykę. To znaczy, że wysokość dźwięków, barwa i tak dalej może być mierzona ilościowo i jest to związane z proporcjami liczb. Że struna o takiej długości daje nam taki dźwięk, struna o takiej długości inny dźwięk i tak dalej. I tak powstała akustyka. To Pitagorejczycy. W związku z tym, proszę Państwa, Pitagorejczycy wszędzie widzieli liczbę. I tak doszli do wniosku, że tym greckim arche, o którym inni mówili i łączyli to z żywiołami, z elementami, korzeniami wszechrzeczy, jak mówili, jest właśnie liczba. Liczba jest arche. Z liczby składa się wszechświat. Wszystko, co jest we wszechświecie, podlega zapisowi liczbowemu. Jest wyrazem liczb, da się go <laughs> sprowadzić do zapisów liczbowych. W jakimś sensie to Demokryt otworzył taką drogę, bo on stwierdził przecież, opisywał atomy ilościowo, czyli każda ilość jest liczbą. To otwierało drogę do takiego poglądu, że wszystko, wszystko może być złożone z liczb. To możemy trochę się gubić, no bo jak z liczby? Arche przecież dla Greków była czymś materialnym. Arystoteles, kiedy o tym pisał, trochę się motał w tych zapisach, jak traktować tą liczbę pitagorejską jako arche, czy faktycznie coś może być z liczby zrobione, no przecież to jest abstrakcja. Ale Pitagorejczycy nie pojmowali tego abstrakcyjnie, tylko realnie. To znaczy, że faktycznie wszystko składa się z liczb, ale nie w sensie już materialnym jako, znaczy inaczej, traktowali tę liczbę realnie, że z liczb składa się wszechświat, ale oni jako pierwsi wprowadzili rozróżnienie na materię i formę. To znaczy liczba to jest coś, co formuje, co ogranicza. A jak jest coś, co ogranicza, to musi być coś, co jest ograniczane, co jest formowane. I tak powstały zawiązki tego, co potem zostanie nazwane morfe, forma i hyle materia z greckiego. Tu, proszę Państwa, mamy oczywiście u Pitagorejczyków dualizm, powiemy, czyli to arche jest dualistyczne. Składa się z liczby, to co ogranicza, i z tego, co jest ograniczane. Stąd Pitagorejczycy wyróżniali wiele przeciwieństw. I tak na przykład należało do nich jasne, niepojęte, momencik, jedność, mnogość, granica, bezkres, parzyste, nieparzyste, męskie, żeńskie, spokój, ruch i tak dalej. Idąc, proszę Państwa, dalej, kiedy ja Państwu mówię o tych 10 liczbach, którym coś Pitagorejczycy przypisali, to pokazuje nam, że kiedy oni myśleli o wszechświecie, to brali pod uwagę nie tylko przestrzeń. To jest bardzo znamienne dla starożytnej Grecji, bo my dzisiaj w nauce właściwie jesteśmy bardzo tacy przyziemni, materialni. Nauka zajmuje się materią. Jeżeli nawet mówimy o duchowości, o psychice, to i tak ją sprowadzamy do tego, co się dzieje pod czaszką, czyli co się dzieje <clears throat> z tym 1,5 <clears throat> kilogramowym mózgiem. Nie, no, mniej więcej półtora, trochę więcej. Co tam się dzieje? I naszą psychikę sprowadzamy do funkcjonowania mózgu. Głównie. Oczywiście są inne też teorie, inne propozycje, inne modele, ale to, co naukowo jest przyjmowane, no to właśnie to, co jest związane z mózgiem. Jeżeli czegoś nie ma w mózgu, nie ma tego w umyśle. Czy inaczej, to, co dzieje się w umyśle, ma jakieś odzwierciedlenie w mózgu i badamy zależności, paralele pomiędzy zjawiskami psychicznymi a fizycznymi. Ale to jest inny temat. Chodzi mi po prostu o to, że Pitagorejczycy, kiedy mówili o opisywaniu <clears throat> rzeczywistości za pomocą liczb, to także brali pod uwagę takie fenomeny jak życie, miłość. To znaczy oni patrzyli jednolicie, holistycznie na rzeczywistość. Oni nie mówili naukowe, nienaukowe, a jak materia to naukowe, a jak emocje, uczucia, powieść, o czym tam piszą, o sensie życia, no jak fizyk może zajmować się sensem życia? No życie, sens życia, egzystencji, miłość nie podlega pod opis naukowy. A Pitagorejczycy po swojemu próbowali tworzyć cały system, który obejmował również takie fenomeny właśnie jak życie, duchowość, śmierć, sens życia.
I to jest też bardzo znamienne. Coś, co w nowożytnej nauce zostało zatracone, zostało wykopane poza margines naukowy, tego, co się uważa za naukę, za wartościowe. Oczywiście to nie jest tak, że potem to, co było nienaukowe, to nie było wartościowe. Nie było wartościowe z punktu widzenia nauki. Pitagorejczycy, proszę Państwa, to wybitni astronomowie. Oni sformułowali wiele różnych myśli dotyczących ruchu i kształtu naszej planety. W dużej mierze były to intuicje i dedukcja, jaki jest kształt naszej planety. Na początku myślano, że jest ona wklęsła. Głównie chodziło o wędrówkę Słońca po niebie, ale szybko zdano sobie sprawę, że raczej to w drugą stronę, że raczej jest ona wypukła. I tak doszli w końcu do przekonania, że Ziemia, jest duża szansa, że Ziemia jest kulą, że jest ona kulista. Pitagorejczycy mieli takie przekonanie. Oczywiście <clears throat> tam był ferment intelektualny, wiele poglądów się ze sobą ścierało, były pewne trendy, ale ostatecznie przyjęto kulistość Ziemi. Uważano, że wokół Ziemi jest wiele sfer. Uważano, że wokół Ziemi powietrze jest ograniczone, że nie jest tak, jak wcześniej uważano, że powietrze wypełnia cały wszechświat i ruch gwiazd bierze się z nacisku tego powietrza. Uważano, że powietrze przylega do Ziemi, ale do pewnej wysokości. To, co dzisiaj nazywamy atmosferą. A dalej mamy próżnię. Natomiast ruch gwiazd bierze się z ich samych. Z ich samych. Gwiazdy same z siebie się poruszają. No jakże to bliskie jest prawdy. Oczywiście. Dalej, proszę Państwa, uważano także, żeby wyjaśnić różne <clears throat> ruchy na niebie, uważano, że Ziemia, że jest możliwe, że Ziemia krąży wokół własnej osi. Potem stwierdzono, że no może wokół własnej osi nie, ale kręci się wokół jakiegoś idealnego punktu. I ten układ nazywamy układem pitagorejskim. My znamy te dwa najczęściej, ptolemeuszowy, kopernikański, a pitagorejski też jest. Ziemia nie jest wtedy w centrum, natomiast w centrum też nie jest Słońce. Jakiś idealny punkt, wokół którego Ziemia i Słońce się obracają. No, trzeba przyznać, że Pitagorejczycy już byli bardzo blisko tego modelu kopernikańskiego. Z takich jeszcze odkryć ciekawych Pitagorejczyków to, proszę Państwa, co jeszcze nazywano muzyką sfer. Czy może to nie odkrycie, tylko już pewien pogląd. Otóż ich badania akustyczne doprowadziły do przekonania, że gdy mamy tak piękny ruch gwiazd, sfer po niebie, to one muszą wydawać jakiś dźwięk. No i tak byli przekonani, że ten ruch gwiazd wydaje dźwięk i jest on słyszany w próżni kosmicznej, co nazwano muzyką niebios, muzyką sfer.
Reasumując, proszę Państwa, Pitagorejczycy to myśliciele, którzy spoglądali na wszechświat holistycznie, którzy w swoich teoriach chcieli ująć za pomocą jednej ogólnej zasady, teorii liczb, chcieli ująć każdy fenomen. Nie tylko fenomen fizyczny, powiemy dzisiaj, ale również i fenomen etyczny. Przy czym proszę pamiętać, że etyka to nie tylko moralność, to nie tylko zagadnienia związane z moralnością, z tym, czym ona jest, jakie są jej źródła. Etyka to także, zresztą na tym kanale jeszcze pojawią się wykłady z zakresu etyki, albo już są. Etyka to nauka o dobru, o wartościach, to teoria wartości, to teoria dobra, to refleksja także nad tym, jak to dobro zdobywać i z czym mamy do czynienia, kiedy tego dobra nie ma. I oczywiście od uznania tego, co lub kto jest najwyższym dobrem, zależy cała reszta tej refleksji. Dla mnie osobiście Pitagorejczycy są wielkim fenomenem. Szczególnie pokazują nam, jak wielkim darem jest rozum i to, że jesteśmy zdolni, aby za pomocą rozumu, jeszcze daleko od obserwacji, móc być bardzo blisko istoty świata, istoty świata fizycznego. Że właśnie za pomocą rozumu możemy wydedukować kształt planety, możemy wydedukować jej ruch, no i wznieść się już bardzo wysoko w abstrakcyjnym myśleniu. W tak abstrakcyjnym myśleniu, żeby zastanawiać się nad istotą liczb, że są one kształtem, że są one jakąś geometrią, bo to oni właśnie po raz pierwszy mówili o takiej abstrakcji. I to, proszę Państwa, bardzo często potem w historii nauki uważano, że abstrakcyjne myślenie do niczego nie prowadzi właściwie, ale w późniejszych wiekach okazywało się, że bardzo często abstrakcyjne pomysły, jakieś konstrukty były bardzo użytecznym narzędziem, na przykład liczby zespolone. Tworzymy różne algebry, różne konstrukty matematyczne, które na pierwszy rzut oka wydają się być całkowicie nie do wykorzystania przy opisie naszego świata, a potem okazuje się, że są wybitnie potrzebne i użyteczne, żeby zrozumieć na przykład zjawiska mechaniki kwantowej.